Nie? Ale tu mamy więcej tych mieszkań i tak dalej.
Ale normalnie to byłem wyrzucony na ulicę i bez szans gdziekolwiek się udania. To prawda. No i policja w takiej sytuacji kompletnie zawiodła, no bo
A to się działo no właśnie tak chronologicznie, bo jak doszło do tego wyrzucenia na ulicę, to było tak, że przedwczoraj, pod twoją nieobecność.
włamał się właściciel do mieszkania, pomimo że nie miał do tego prawa.
O której godzinie to było?
To było, ja nie wiem, o której on się włamał, bo mi nie było, ja wróciłem dopiero gdzieś 20 ileś przed 21 i spostrzegłem, że jest wyrwany zamek, rozprute drzwi. No i wtedy poszedłem na policję, no bo wiedziałem kto i co zrobił i poszedłem na policję złożyć doniesienie o włamaniu. Zostałem potraktowany bardzo dziwnie, no bo ten
Co ci dokładnie mówili?
policjant
A która to była policja? Tutaj poszedłeś na komendę?
tak na Wilczą, na komendę na Wilczą poszedłem do dyżurnego policjanta, no i powiedziałem mu, że jest włamanie, że jest sytuacja taka, którą policja już zna, bo było wiele incydentów, łącznie z pobiciem wcześniejszym, że policja już zna, powiedzmy, moją sytuację i te różne sytuacje, które się zdarzyły w sensie no, ataków na mnie przez tego właściciela.
W przeciągu jakiego czasu? To były jakieś ataki teraz, bo ty tam mieszkasz jak długo?
10 lat.
I te ataki od kiedy miały miejsce?
To te ataki są od 2, 3, 2,5 miesiąca, coś takiego. Eskalacja następowała cały czas tych ataków. Byłem zdumiony tą eskalacją, ale dlaczego ta eskalacja była? Bo policja po każdym incydencie nic w tej sprawie nie zrobiła. Nawet, nie wiem, powiedzmy, nawet nie zamknęli go na 24 godziny po tym pobiciu w tramwaju. Nic nie zrobili, co rozzuchwaliło sprawcę do ataków na mnie, a skończyło się to tym, co widać, nie?
Ale jeszcze właśnie wróćmy do tego zdarzenia wieczorem. I idziesz na policję, na komendę.
No i poszedłem na policję, a facet mi mówi tak, no przecież to jest jego mieszkanie, może robić co chce, może usunąć zamek, może usunąć i różne inne rzeczy. Ja byłem zdumiony jego motywacją, jego sposobem traktowania sprawy. No i w końcu on powiedział, no dobra, niech pan weźmie patrol policji, to przyjadą, spiszą. I tak też postąpiłem. Przyjechał patrol policji, obejrzał i mówią to samo, co ten facet właściwie, co ten facet na komendzie. Mówi, no, przecież to jest jego mieszkanie, facet może tu przyjść w każdej chwili, ma prawo wstępu, mówią. I ja byłem zdumiony, jak to prawo wstępu, wtedy moja obecność tam jest iluzoryczna, skoro w każdej chwili facet może wejść i policja to mówi. Może <clears throat> usunąć jakieś tam zamki, bo to są jego. Rozumiesz, ja byłem zdumiony taką postawą policji, która w ten sposób tłumaczyła mi wszystkie zachowania tego sprawcy moich nieszczęść.
Coś jeszcze tobie mówili bezpośrednio a propos twojego podejścia do domagania się tej właśnie egzekwowania prawa? Jakoś to komentowali te twoje?
Ach, jak byłem na komendzie i powiedziałem, że odnośnie, że no przecież ja tu mam umowę, do której jest aneks z 3-miesięcznym wypowiedzeniem i tak dalej, i tak dalej. I że w sytuacji już, gdy było konfliktowo, to udałem się na przykład do Ikonowicza, żeby no powiedzmy polubownie jakoś załatwił sprawę, albo chodziłem do prawników, przygotowali mi tu jakieś pismo odnośnie rozwiązania tej umowy 3-miesięcznej, prawda, odnośnie wyprowadzenia. To facet, jak powiedziałem na komendzie ten, co byłem z tym włamaniem, na komendzie złapał się za głowę i powiedział: panie, pan jest nieżyciowy, pan nie zna świata, jest pan... Nie powiedział, że jestem głupi, tylko powiedział, że jestem w jakiś sposób naiwny, nie rozumiem świata, nie znam go i te moje <clears throat> chodzenie czy do Ikonowicza, czy do prawników, w sensie no, potraktowanie sprawy zgodnie tam z przepisami prawa, czy coś takiego, no to on potraktował, śmiał się, można powiedzieć, że w zasadzie śmiał się z tego i uświadamiał mnie, że jestem w błędzie. Mało tego, powiedział mi coś takiego. Panie, powinien pan prosić tego właściciela i solennie mu przyobiecać, że w ciągu 3 dni pan się wyprowadzi z mieszkania, żeby panu dał spokój na te 3 dni, żeby pan się wyprowadził. Tak mi powiedział facet na komendzie właśnie przy tym włamaniu. No to po prostu nie powiem, że wyśmiewał się ze mnie, ale cały czas sugerował mi, że jestem kompletnie naiwnym człowiekiem, nie rozumiem świata, jestem źle ustawiony, wie pan, w odczytywaniu rzeczywistości, że ja nie pasuję do tego i jestem no, naiwny niejako jak 5-letnie dziecko. No.
Mhm. To był komend tutaj na Wilczej.
Tak, oczywiście. I byłem zdumiony tą postawą policjanta w związku z tym włamaniem. Także no, do siebie.
I potem wróciłeś do mieszkania już z wyłamanymi zamkami.
Tak,
Musiałeś to jakoś prowizorycznie zabezpieczyć po prostu, to swoją prywatność.
tak. I potem, no wiadomo, przyszli ci policjanci, którzy spisali ten niby protokół. I ja powiedziałem, że nie czuję się bezpiecznie i temu na komendzie powiedziałem i tym policjantom, którzy przybyli, dobra, dobra, tamtego, że no wiadomo, o co chodzi, już tyle było incydentów i o takim charakterze, który niszczył moje bezpieczeństwo. Mało tego, facet przecież wydzwaniał do mnie 20 razy dziennie. Ja nie odbieram telefonu, bo nie muszę. Jak on chciał się jakąś informacją podzielić ze mną, to wysyłał SMS-a. Proste, właściciel wiedział, jak się do mnie. Czyli te telefony były tylko nękaniem mnie, tak?
Czy odbierałeś to jako takie poczucie?
A nie to, że on chciał coś tego. Dzwonił, żeby mnie nękać, nękać. No i co z tego, że mogę powiedzieć policji? Policja to olewa. I następnego dnia Czyli następnego dnia po włamaniu, rano, gdzieś koło 9:00, przyszedł facet, ja, to znaczy coś tam robiłem, przygotowywałem się tam do śniadania czy coś takiego i po prostu mając klucz, chciał wtargnąć do mieszkania, ale tam był łańcuch założony dla mnie na noc dla bezpieczeństwa.
Taki prowizoryczne zabezpieczenie drzwi.
Nie, tam jest taki łańcuch z tym, co się zakłada na drzwi, taki typowy.
Aha. Tak, tak.
I on, ja zbliżyłem się do drzwi i
To już było rano wczoraj.
rano, tak, i on wtedy, jak mnie zobaczył, znaczy w tym sensie wściekłość pełna i tymi drzwi...
On, czyli ten właśnie właściciel.
Tak, i uderzył mnie drzwiami, znienacka bardzo. Ja się nie spodziewałem tego faktu, bo to wszystko się działo w szybkim tempie.
Mhm.
Wściekłość na twarzy i potwornie mnie uderzył, padłem na ziemię, nie wiedząc, co się dzieje, byłem w szoku kompletnym. No.
Mhm.
Poderwałem się, nie wiedząc, co robić, po prostu będąc w stanie zagrożenia, po prostu uciekłem stamtąd. No, mógłbym coś jeszcze zrobić, więc uciekłem bez butów, bez niczego.
Mhm. Same skarpety.
Pobiegłem do recepcji hotelu.
A co miałeś ze sobą?
No nic nie miałem, bo uciekłem po prostu przed facetem. No co miałem robić?
Czyli tak jak tutaj stoisz? Tak jak tutaj siedzisz, tak z tym wyszedłeś z tego mieszkania?
No tak, jeszcze byłem wtedy bez butów nawet. I pobiegłem na tą recepcję i z recepcji wezwano policję.
Bo tam na klatce jest, na dole recepcja, jest jakiś hotel, tak?
Nie, to kilka pięter niżej.
Kilka pięter niżej, tak?
I właśnie tam udałem się, no, żeby wezwać policję, bo co miałem zrobić? No przecież nie, w sytuacji zagrożenia dla mnie po prostu chyba dobrze zrobiłem, że uciekłem. No.
No tak.
Na co miałem czekać? Na rozwój dalszych wypadków?
Tak.
No ja nie rozumiem tego. Więc wezwali tą policję. Policja przybyła i znowu była ta postawa taka, a co pan tutaj tego owego?
A ty byłeś we krwi, miałeś to...
Tak, byłem cały zakrwawiony, pobity i oczekiwałem jakiejś pomocy ze strony policji. No oni, no nic dla pana my nie możemy tu zrobić, bo facet zamknął drzwi, ja nie miałem kluczy, nie mogę wejść. I oni zaczęli mi sugerować, my nic tu pan nie możemy zrobić. Mało tego, pan może wejść, próbować wejść do tego mieszkania, na przykład ze ślusarem, pod warunkiem, że ma pan prawo tam mieszkać. Ja mówię, że mam przecież papiery i tak dalej. Mało tego, komenda wie, już było tyle i tych incydentów przecież, nie?
Tak.
A mimo to taka postawa, że no jeżeli pan ma prawo, to tak dalej, tak dalej. No i skończyło się na tym, ja mówiłem, niech mi w jakikolwiek sposób pomogą, czy ściągnąć tego faceta, czy...
Bo tam cały czas jakby są wszystkie twoje rzeczy, to jest cały czas twoje mieszkanie, masz ważną umowę.
No właśnie, ja bez niczego jestem, mieszkanie zamknięte, pobity, okrwawiony, Chciałbym uzyskać jakąś pomoc medyczną czy coś takiego.
I chciałbyś wejść do tego mieszkania z powrotem, czy
Wiadomo, wziąć swoje rzeczy jakieś i tak dalej, i tak dalej.
nawet dowodu osobistego nie miałeś?
Nic nie miałem, bo to było, jeszcze nie byłem przygotowany przecież do wyjścia, gdy facet mnie zaatakował. A zaatakował z pełną premedytacją. Wie pan, wiesz, gdyby było to tak, że to uderzenie, gdyby poszło w skroń, a widziałeś, ile tam jest odłamków kostnych, no to by roztrzaskał mi skroń. A czym by się skończyło, nie wiem wtedy.
Mhm. I wtedy, w każdym razie, tak relacjonując dalej, policja już była tam na miejscu, na klatce i jakby nie pomogła ci wejść do tego mieszkania.
Nie, nic mi nie pomogli, wsiedli do windy, mówimy, ja mówię, przecież powinni mi w jakikolwiek sposób pomóc, a my tu działamy zgodnie z prawem i odjechali, zostawiając mnie samego, bez niczego, okrwawionego, pobitego na klatce schodowej. I machnęli na to ręką, mówią, że działamy zgodnie z prawem i tyle. No tak wygląda postawa policji w sytuacji takiej, jakiej się znalazłem. No.
A czy poradzili ci coś? Coś ci mówili, co możesz ty zrobić?
Nic. No skądże, no. My działamy zgodnie z prawem i wsiedli do windy. Jeszcze powiedziałem, że może pójdę na skargę do prokuratury. A proszę bardzo, niech pan idzie na skargę do prokuratury. No. My nam tu nie, my mówimy, my działamy zgodnie z prawem, tak są przepisy prawa, my tak działamy, koniec, kropka. I mówię, sytuacja absurdalna, no, sprawca zdarzenia znaczy zamknął mieszkanie, odjechał sobie spokojnie, oni go kompletnie nim się nie interesują. Mało tego, powiedziałem, jak się nazywa i że mogli przecież by go odszukać i tak dalej, tego sprawcę. Oni mówią, no my nie możemy po samym nazwisku i adresie znaleźć właściciela, jak to przecież policja ma bazy danych, kartoteki, oni nie mogą, no jakieś takie dziwne rzeczy wygadywali. Dla mnie niezrozumiałe kompletnie. Policja w niektórych razach wykazuje się, wiadomo, przenikliwością i tak dalej, a tu kompletną indolencją w tej sprawie. W ogóle w tej sprawie zachowania policji były dziwne. W tylu przecież przypadkach, które się zdarzyły, mogli choćby palcem kiwnąć w mojej obronie, w sensie coś zrobić, jakąś wywrzeć presję na tego właściciela, żeby mnie nie nękał, nie atakował. Nic nie zrobiono. No.
A czy ten właściciel w jakikolwiek sposób się tam, nie wiem, jakoś tak, bo coś wspominałeś o tym, że on też jakiś jest byłym mundurowym, czy on coś mówi też o jego kontaktach z policją?
Nie wiem, wiesz, ja nie wnikam w takie sprawy. Wiem, że jest byłym wojskowym, tyle tylko wiem. Natomiast nie wiem, czy miał jakieś kontakty z policją, czy ma wpływy. To nie moja sprawa, ja się tym nie interesowałem przecież.
No pewnie.
No. Natomiast ja patrzę tylko na te wszystkie zdarzenia z tego punktu widzenia, jak działała policja w przypadku tego wszystkiego, co się zdarzyło. No i jak dziwnie się zachowywała Że w ogóle tak naprawdę ona jest sprawcą tych moich nieszczęść, bo gdyby wcześniej nastąpiła interwencja policji w tej sprawie, to przecież do następnych zdarzeń by nie doszło, bo nie byłoby eskalacji, tak? Facet poczuł się kompletnie bezkarny i z tego tytułu mógł robić to, co robił. I widać przecież, że za każdym razem jego środki, które podejmował, były coraz bardziej drastyczne. I policja nie reagowała na to. Mało tego, wcześniej mi tłumaczono przy tym zdarzeniu w tramwaju, gdzie mnie zaatakował.
To było kilka dni wcześniej, tak?
Nie, w tramwaju to było gdzieś 2 chyba, czy 3 maj, gdzie mnie zaatakował publicznie i motornicza wezwała policję. I to policjant po tym mówi, że no bo ja mówię, czuję się po tym zdarzeniu, po tym pobiciu, nie czuję się bezpiecznie, że facet może przecież w każdej chwili zaatakować. No to mówię, policjant powiedział tak, jak zostanie pan pobity, to my będziemy interweniować, bo pan się do nas zgłosi. Ale tylko wtedy, gdy pan zostanie pobity, nie? Czyli z nożem w plecach też można się zwrócić do policji, tak? No, dopiero wtedy, ale nie wcześniej. No absurd goni absurd oczywiście.
I już no.
Nie wiem, co to jest za...
Ale okazuje się, że już zostałeś pobity, a i tak to nie pomaga za bardzo, wiesz, no bo byliśmy tam, staraliśmy się wprowadzić cię z powrotem w posiadanie tego mieszkania i znowu była tam policja i znów nawet po tym wszystkim ty byłeś w szpitalu po pobiciu i cały czas jeszcze nic się nie wydarzyło, nie?
No tak, i żadnej reakcji ze strony policji, tak jak mówię,
Znaczy reakcja była tylko raczej przeciwko nam, jakby wiesz, to...
czyli przeciwko mnie również.
Ale to tego nie widziałeś.
Przeciwko mnie również.
I przeciwko tobie, zdecydowanie.
To, że ja nie mogę na przykład pójść i zabrać swoich rzeczy, słyszałem takie wypowiedzi z waszej strony, że policja nie pozwoli mi zabrać moich rzeczy.
Znaczy oni mówili to tam na miejscu, tak.
Tak, to jest absurdalne. Jak to ja nie mogę zabrać swoich rzeczy, to co policja dokonuje zaboru mojego mienia, nie wiem na jakiej podstawie i po co. Dziwne to wszystko jest.
Ty wczoraj też upoważniłeś swojego kumpla Romana.
Tak, żeby zabrał moje rzeczy, gdy ja byłem w szpitalu wtedy. No to logiczne jest, żeby ktoś zabrał moje rzeczy z miejsca dla mnie, które jest ogromnym zagrożeniem, żeby się stamtąd uciec jak najdalej, no bo widać, czym się to skończyło.
Tak.
Ale postawa policji jest ewidentna w tym sensie, że doprowadziła do tego, co się stało.
A powiedz, Roman, bo trochę wyglądasz, to szczerze mówiąc, jak bokser po bitwie, ale ty jesteś fizykiem teoretycznym, tak?
Ja zajmuję się matematyką głównie, ale zostawmy te sprawy, bo to nie jest związane z tym, z naszą...
Matematyk. Pewnie. Tak. Ale w każdym razie pytam o to tylko w takim kontekście, że ty nie miałeś wcześniej jakichś specjalnie takich doświadczeń.
Nie, właśnie dla mnie to jest szokujące to wszystko, bo ja żyłem w takim świecie, w którym nie było kontaktu z policją, jakichś tam przestępców, bicia, rozwiązywania konfliktów poprzez bicie. Takiej barbarii to ja nie spotkałem jeszcze. To jest barbaria. Jeżeli zamiast sprawy rozwiązywać w sądzie, dochodzi do tego, że sprawę się rozwiązuje poprzez bicie. Że dochodzi do rękoczynów i chcemy, nie wiem, kogoś pozbawić zdrowia i życia, bo osiągnąć jakieś swoje cele, zamiast tego dokonywać w sądzie, no to właśnie dokonuje się czegoś takiego i to Przy przyzwoleniu policji? Jakiejś, nie rozumiem tego. Naprawdę świat, w którym żyjemy, jest potworny. To jest barbaria.